Siema, to Hromowy, dzisiaj sobie nagrywamy odcineczek z Matim Grubasem, przywitaj się.
Siema, z tej strony Mati Grubas.
No, dzisiaj będziemy e, robić profit. Mm, wbijajcie do Matiego.
Zrobiłem jak, jakąś fajną kosę, polecam wbijać do mnie, dzisiaj macie konkurs na dwanaście złotych pejsów karta, ale musi być trzydzieści lajków, żeby ten konkurs się odbył. I musi być dużo wyświetleń, napiszcie, biorę udział i do jakiej klasy chodzicie. I polecam wbijać do mnie na kanał, dawać suby i lajki, bo będziemy sprawdzać, kto, kto mnie subuje i kto wygra. Dzisiaj mamy na stronce tysiąc złotych, zrobimy z tego jakąś fajną kosę, nawet Dragonora.
Czekaj, mogę mówić? Mogę mówić?
No, mów.
Mm. Wpisujcie kod Hromowy i kod Mati Grubas, polecamy nasze kody.
No, kod chromowy dzisiaj. To jest jego odcinek, więc kod chromowy.
Wbijcie, wbijcie na nasze te, na nasze Discordy w, w opisie. No, a więc przejdźmy do odcinka, co pierwszego otwieramy. We, wejdź, wejdź na case dropa.
Dobra, polecam kupić premium, za premium są różne dodatki, więc polecam wam widzowie. Wszystko jest fajnie.
No.
Polecamy w event brać. Na początku otworzymy dzienny bonus jako start odcinka.
Dobra, kup za monety, dawaj, lecisz. Zobaczymy, co nam wyleci.
Hromowy też będzie miał współpracę z Case Dropem, ale musimy to ogarnąć, będzie... Kurwa.
Na pięćset subików będę mieć współpracę, także polecam zostawić subika, nie? Jak, jak nie chcecie takich słabych filmików z jakimś, nie wiem, jakimś kurde udostępnieniem ekranu słabą jakością, to zostawić lajka i suba.
Jeden.
Bo inaczej...
No i wtedy Hromowy będzie miał sam swój hajs i ja będę mówił, co ma otwierać, prawda Hromowy?
Mhm.
Na razie jest słabo, bo Hromowy ma mało subów, więc wbijajcie mu sobie, żeby było pięćset minimalnie. Otworzymy pierwszą skrzynkę na fali, się testujemy skrzyneczki.
Zobaczymy, co nam poleci.
Cztery takie skrzyneczki.
Czekaj, teraz ja będę mówić, bo... No. No słabe itemy. Jakieś dwadzieścia dwa.
No, sabocha.
Dawaj może...
Od... Kostkę otworzymy jedno.
Otwórzmy może.
pięćdziesiąt procent.
Kostkę chcesz otworzyć? Dobra, to dawaj kostkę. Lecimy.
Otworzę, ale teraz każdy musi stawić lajka, bo mówiłem coś komentarz, biorę udział i wbić do mnie na kanał i dać suba chromowemu i u mnie na kanale, więc raz, dwa, trzy.
Dobra, no.
Proszę, dajcie, kiedy zrobi się sła-, słaby dzień chyba. O jest.
Dziewiątka. Nie. Nie jem.
Teraz jeszcze raz, teraz musi dać. Co jest?
Dwa złote.
Spokojnie, jeszcze się odrobimy jakoś. Kowercika otworzymy. Kowert razy trzy. Jesteśmy do wygrania dwadzieścia pesos w kartę, ale musi być dużo lajków, prawda, chromowy, żeby... Asimov.
Na koniec filmu. A właśnie wylosuj zwycięzcę dwadzieścia P S C konkursu.
W tamtego?
No.
A tam było mało lajków, wiesz?
Mhm.
Chyba piętnaście.
Ale wylosujemy, jak będzie więcej, to wylosujemy w następnym odcinku po prostu.
Jak będzie Mhm.
Jak myślisz?
Co?
Jak będzie więcej lajków.
No w sumie to.
Jak potem będzie dużo, to losujemy dla was, bo wiecie, bo Hromowy ma tylko pięćset subów, to nie, to nie jest dużo subów, więc musicie mu trochę dobić, żeby bycz, byczek miał dużo.
Dokładnie.
Bo Hromowy się stara.
Montuję do was po trzy godziny, a, a tu nic praktycznie z tego nie mam.
No, ale ja mu załatwię, Mati Gruba sobie co to Mati Gruba załatwi, ale musicie mieć aktywność, bo u mnie na kanale też jest mało wyświetleń, prawda, Hromowy?
No.
Zaraz mało. Ta skrzynka profit jest paczek dropi dzisiaj.
No. To zrobię.
Ile mamy?
A, a jak jem na filmie, to będzie dobry film, czy nie?
Robię. Co?
Jak jem na filmie.
A co? Niech posłuchają widzowie, może głodni są. <laughs> Się nie śmiej.
<laughs> Przez cały film będę jeść. Co będzie?
Dzisiaj to ja film prowadzę.
No.
Kurde, już przestało dawać chyba. A i tak odrobimy się jeszcze. W tej skrzynce ta skrzynka jest fajna. Cała mi daje. Ale nie, kurde, jeszcze raz niech pójdzie.
Pięć minut już jest prawie.
To malutko.
No.
piętnaście musi być. Coś poupgrade'ujemy dzisiaj, mocny upgrade siadło. Więcej hajsu musi wpaść. Więc dawajcie wyświetlenia nam, lajeczki, siusieczki.
Mhm.
Idziemy na inną skrzynkę, bo to nie daje. <coughs> Rudy podróżnik.
O, rudego otwieramy. <laughs>
No słabo daje, bo to jest Rudy. Kamery i wiecie, Rudy to zawsze taki konfident.
No. <laughs> Zawsze. O, i oskamował śmieć gruby.
<laughs> Jak teraz ja znaczy, że Rudy jest słaby. Nie polecamy skrzynki Rudy.
Dobra, to kurwa, kurwa, co akurat nie siano.
Nie polecamy. Najgorsza skrzynka na stronie Rudy. Ja polecam skrzynkę.
Nie piknikowo może.
Piknikowo mówisz?
Mhm. Rudemu dawała ta skrzynka. A ci drop z tej skrzynki kiedyś czerwony skin?
Wydropnęła dwa razy W P Simon za trzy stówy.
Mhm. To niezły piknik.
Dobrze jest, byczku.
No.
O jest. Teraz jest słabo. A w sumie nie jest to źle. Jest plus sześć złotych.
O, to git.
O nie.
To jeszcze raz byczki otworzymy. Na jedną skrzyneczkę pójdziemy.
Ile już mam balansu?
Mało, sześć stów. Tysiąca. No bez kitu, mało mamy. Ale ja to jeszcze zrobię, patrz teraz. Otworzę najlepszą skrzynkę na stronie. I mi siądzie. I teraz otworzymy skrzynkę za dwieście pięćdziesiąt złotych, więc byczki, teraz każdy daje lajka, suba. To jest mocna skrzynka, patrzcie jakie kosy tu są.
<laughs>
I leci skrzyneczka dla was. O nie.
Czekaj, co będzie. O nie. Najgorszy shot.
O nie. Co ty ciąg-, co ty ciągniesz? Ty robisz? Cicho tam. Paper. O, git. Trzy stówy mamy, o Jezu.
<gasps> A, kupa.
Nie, a, pa, wiesz co teraz zrobię, patrz. Mamy trzy stówy, a robię tak. Tak zwany łatwy upgrade. Okej? Robię tak, kupuję skina za trzy stówy i go upgrade'uję po prostu.
No.
Może siądzie, co?
No, dawaj.
Koska. Proszę, upgrade.
Co za robisz tak? O, siadło.
O, siadło.
Już osiem minut.
Teraz słabsze upgrade. Nie siadło. I teraz koska siada.
I to leci. Jest!
O, nice.
Uff. czternaście złotych z dziesięciu robię. Tam upgrader jest na jakieś dropy słabe, ale... No i gówno. <laughs>
O, tysiaka chcę mieć. To jest ten moment, to jest ten moment, widzowie.
No.
Proszę. O, jest! Jest, jest. Ale fajnie, co się siadło.
No. Zobaczę, czy się nagrywa. Czy się nagrywa?
Tylko, tylko u nas takie mocne upgrade'y.
Nie gadaj, że się nie nagrywa. Nie gadaj, że niechcący klikłem przycisk. Nie nagrywaj się. Nie gadaj.
Nie no, nagrywa się.
A nie, ja jestem głupi, ja myślałem, że streama rozpocząłem. A to jest nagrywanie, dobra.
Już na plus jesteśmy, więc jest git. Zaraz kończymy odcinek, do dziesięciu minut dobijemy. Już koski nie będę upgrade'ował, bo już trochę przegramy.
Nie. O, jest. <laughs> Kosa? Kosa?
Kosy nie, bo wiesz, nie chcę przegrać w kolejnej.
Ha, gówno. O, jest, siadło. Nice.
No.
Proszę, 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 proszę. Jest. Uff.
Dobra. Jest gicik.
Ile mamy? Dawaj jeszcze jedną skrzynkę taką drogą, taką walniemy na koniec. Bo, bo już ten, jest już dziesięć minut. No, już jedenaście minut prawie. No, już jedenaście.
Otworzymy.
Dawaj coś drogiego teraz, dawaj coś drogiego teraz. Jakąś za dwie stówy dawaj teraz. Czy coś takiego.
Pięć dych, wiesz?
Dobra, no rudego. Ale nie!
Rudy, on jest słaby.
Rudy okradnie. On okradnie.
<laughs>
I dawaj teraz na koniec coś mocnego.
O nie, patrz!
Nie!
To na koniec. To jest skamer. Wiesz, my na razie robimy tak. Więc po polecamy wpisać kod Hromowy i Mati Grubas na CaseDropie. Chcecie więcej odcinków ze mną, to wbijajcie.
Dokładnie.
Więc dzięki za suby.
Lajki i suby.
Biorę udział w komentarzu.
Zostawcie lajka, suba. No i co? My się żegnamy. Trzymajcie się, siema.
Siema, siema.
Siema, siema.